Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, przed nami KinaInfo, gdzie będzie troszkę pytań do was, jak i troszkę informacji. Myślę, że wypadałoby zacząć od tego, bo może się ta ręka gdzieś pojawiać, a ludzie, co po niektórzy nie wiedzą, o co chodzi. Miałam mały wypadek 5 dni temu, tam więcej informacji na Facebooku, powiem wam tylko tyle, że rzuciła się na mnie podłoga w przedpokoju. Cholernie agresywna jest ostatnio, muszę coś z nią zrobić. Ale teraz tak na poważniej, słuchajcie, mam mały problem z XSplitem. Jeżeli nie z XSplitem, to ze sterownikiem do karty graficznej. Moje ustawienia XSplita pojawią się teraz. Nie mogę nawet pstryknąć palcem, no po prostu żal. Dobra. Ale myślę, że już się pojawiły, jeżeli potrzebujecie, to je sobie zastopujecie. Jeżeli chodzi o sterowniki i karty graficzne, również sobie możecie zastopować. Oprócz tego dodaję Wam gdzieś adnotację, w którymś z rogów będziecie mieć specyfikację mojego laptopa, gdzie będziecie mieć dokładny model, gdybyście potrzebowali. Ja mam dwie karty graficzne, owszem, mam dwie karty graficzne. Jadę na Radeonie na 90%. <laughs> Tak, bo one się lubią przełączać i powiem Wam szczerze, że nigdy nie wiem, która działa. Ale to są tam takie moje własne. I słuchajcie, jest problem, ponieważ gdy robię live'a, grę mam w oknie odpalonego XSplita, wywala mi bardzo często błąd sterownika. Ale to nie jest tylko kwestia XSplita. Momentami, kiedy grę mam na pełnym ekranie, a schodzę do Windowsa, co jakiś czas, nie zawsze, ale co jakiś czas wywala mi błąd sterownika ekranu. Oczywiście później grę mogę zmaksymalizować, grać dalej bez problemu, ale jest taki dziwny motyw z tego schodzenia do Windowsa, oczywiście Alt-Tabem, gdzie najpierw robi się ciemno, później robi się głucho, czyli jak z kimś gadam na Skype'ie, to go nie słyszę. Po czym wszystko wraca do normy, tylko wyskakuje mi komunikat, że błąd sterownika. Jakby ktoś z Was wiedział, o co chodzi, wiedział, jak mi pomóc, to bardzo bym była wdzięczna, gdyby mi napisał tutaj lub napisał mi PW. Jak macie jakieś pytania, to piszcie tutaj, nie na PW, będę wdzięczna. Słuchajcie, kolejną rzeczą jest Kina Poleca, który się ostatnio nie pojawia. Jak i zapytaj Kine. Słuchajcie, trochę głupia sytuacja, ale tak ja ostatnio humor miałam taki, a nie inny. No powiedzmy, że mój humor nie był ostatnio najlepszy. Teraz już się znowu zaczął poprawiać, ale było nieciekawie. I ja nie chciałam nagrywać tego Kina Poleca. Po pierwsze, tak, część osób gra w Diablo, czyli już odpada. <laughs> A po drugie powiem wam szczerze, że nie chciałam tego nagrywać dla siły. Chcę, żeby ten specjal na 15 tysięcy wypadł naprawdę super. I tutaj, no cóż, myślę, że będziecie sobie musieli, możliwe, że jeszcze troszkę poczekać, ale gwarantuję wam, że odcinek będzie epicki. Zastanawiam się jeszcze, czy nie zrobić tego, że za przeproszeniem olać tamten filmik. Przepraszam, ja tu się wypowiadam. I zrobić coś takiego na live, czyli na zasadzie powiedzmy, że będzie godzina wyznaczona. Wchodzicie na live'a, zadajecie pytanie, ja je czytam, odpowiadam. I później to wrzucam na YouTube'a. Piszcie mi, jaka forma wam bardziej się podoba. Oczywiście tutaj w komentarzu możemy zrobić tak, że będziecie zadawać pytania wy na live'ie pisząc. Nie ma większego problemu. Jeżeli chodzi o Kile Poleca, również nie miałem jakoś tak... Tutaj głównie nie miałem czasu na przeglądanie filmów. Zaraz będzie kwestia live'ów poruszona, bo wiem, że live to teoretycznie mam czas. Ale tak poza tym bardzo się skupiłam na planowaniu tego panieńskiego. Planowaniu panieńskiego, także czasu mam niewiele. Teraz jest kwestia live'ów. Ja wiem, że live'y są ostatnio codziennie. Wiem, że część osób na to narzeka, część osób się cieszy. Wyłączam łapki pod filmikami o live'ie, bo mi nie są w ogóle potrzebne. Nie chodziło tam o kwestię ile w dół, ile w górę, to mam zawsze w dupie. Tylko po prostu, żeby później nie było 1 500 000 komentarzy, bo czwarta w dół, bo piąta w dół i w ogóle, i w ogóle bez sensu. Także one są wyłączane. Dlaczego filmik, a nie biuletyn? Dlatego, że filmik dociera do większej ilości osób niż biuletyn. A live'y są codziennie, dlatego że tak po pierwsze każdy gamer i tak gra codziennie. Tylko nie zawsze robi z tego live'a. A ja po prostu zauważyłam, że live'y są dla mnie takim momentem odstresowania, gdzie mogę sobie spędzić czas z wami gdzieś tam w jakiś sposób pogadać, poznać tak naprawdę ciekawe osoby, bo gdyby nie live'y, to nie miałam takiego kontaktu z ruskim bananem, jaki aktualnie mam. Notabene bardzo ci pozdrawiam, ruski banan. To co? Myślę, że to będzie tak naprawdę na tyle. Wiem, że ostatnio we wtorki była lekka lipa z filmami. Postaram się to nadrobić. Dzisiaj w sumie w nocy tak trochę. W sumie to nad ranem już dzisiaj. Nie mogłam zasnąć, więc nagrałem sobie Alice na przyszły tydzień. Gdzieś tam może we wtorek by mi wskoczył ten Bulletstorm. Myślę, że jakoś damy sobie z tym radę. Już się powoli zbieram w sobie, także teraz miałam długą przerwę od nagrywania. Nie nagrywałem chyba z 2 tygodnie praktycznie nic, oprócz tego, co, że tak powiem, było gdzieś tam na zasadzie Baby za klawiaturą czy Raymana. To były 4 filmy, które nagrałem w ciągu ostatnich 2 tygodni. Sorry, 6, bo Raymana 2.
Tak jak mówię, no tutaj musiałam odpocząć, myślę, że to rozumiecie. Liczę na komentarze odnośnie problemów z tym sterownikiem, jak i zapytaj Kinę. Wybaczcie te przydługie informacje. I co? Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane, zwłaszcza te, co po niektóre chore. Jak widać, z Młotką mamy podobne zainteresowania. To co? Trzymajcie się. Cześć!